Jeden grzeje puchę, drugi w czubkach musi siedzieć. Nauk do za chuj nie odpuszcza. Ziomek się powiesił, bo dziewczyna mu się puszcza. No i chu, chu, jak psycha siada. Weź tylko zobacz, jak diabeł się skrada, żeby mu ubezwłasnowolnić. Na własną rzecz nie da się uodpornić. Próbuję się uwolnić, skuty łańcuchami, kontakty z zabawy z dragami. To roz... i niszczę od środka. Czekam na karmę, która mnie spotka, bo święty nie byłem, nie jestem i nie będę. Matka urodziła będę, co za dużo to niezdrowo, a jak mało to lujowo. Głowa siada, krwawi serce w organizmie. Mam mordercę, co za dużo to niezdrowo i ciągłe kłopoty z głową, trudno podnieść. Gi, gdy się uginają nogi, były marzenia o żonie i rodzinie, marzenia szybko prysły, zakochany w heroinie, rozumiesz, to nie są żarty, sumienie wciąż gryzie jak lamparty, mam krwawe party, z nosa leci krew. Kiedyś małe dawki, dzisiaj to za trzech. Nie proś mnie o rady i radź sobie sam. Jestem egoistą i wy... bo nie radzę sobie sam, a rad nie udzielam, skoro jak widzisz, sam ledwo się zbieram. Próżnę siebie i to jest okropne, znów ręce potne, te noce samotne, wyję do księżyca i przypalam złotko. Widzisz, że to nie jest słodko, a raczej gorzko. Czy czujesz tam gorycz? Łzy nic nie dają, ale sobie porycz. Co za dużo to niezdrowo, a jak mało to lujowo. Siada, krwawi serce w organizmie, mam mordercę, to niezdrowo. Kłopoty z głową, nieś się z podłogi, gdy się uginają nogi. I to chyba wszystko.